Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. A pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali, do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama, albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. Drodzy w Chrystusie, siostry i bracia, dziękujemy Panu Bogu za to, że w naszych przodkach wzbudził pragnienie, aby na tym miejscu znalazła się świątynia. Służyła ono wielu pokoleniom tych, którzy tu znajdowali miejsce odpocznienia dla swojego serca, w którym przez pokolenia przyjmowali sakramenty, począwszy od tego pierwszego Chrztu Świętego, przez komunię, spowiedź świętą, bierzmowanie, małżeństwo, były tu również święcenia, ale chcemy dzisiaj w tym fragmencie Ewangelii, który słyszeliśmy z racji tego święta poświęcenia świątyni, zobaczyć, że ona może nie tylko stać się domem, nie tylko miejscem, w którym się modlimy, w którym spotykamy się tutaj z Panem Bogiem, ale że stanie się też takim miejscem spotkania, które nas z tym Panem Bogiem zaprowadzi do szerszej rzeczywistości.
Zacheusz, człowiek bardzo bogaty, zwierzchnik celników, o którym wielu mogłoby powiedzieć, że solidnie w swoim życiu nakradł, że nakrzywdził się wiele osób. Nie tylko pewnie z powodu swego niskiego wzrostu nie mógł zobaczyć Jezusa, ale pewnie niektórzy skutecznie mu to uniemożliwiali, zasłaniając go, odtrącając, drwiąc z niego, pokazując mu jego miejsce w szeregu. Jego niewysoki wzrost stawał się przeszkodą, a dla innych stało się to pewnie jakąś możliwością odwdzięczenia się za otrzymane zło albo niesprawiedliwość. Ten jednak Zacheusz na tyle jest zdeterminowany, że potrafi uczynić coś, co w oczach innych pewnie jeszcze bardziej wzmogło niechęć i pogardę względem niego. Oto ten zaczyna wdrapywać się na drzewo. To już sama śmieszność czy komizm tej sytuacji pewnie na niejednym wywołał jakiś tajemniczy uśmiech drwiny, może takiego ludzkiego sukcesu, że oto ten wielki stał się jednak pośmiewiskiem. I ten, ten moment, ta scena, w którym wielu miało niezły ubaw, moglibyśmy tak powiedzieć współcześnie, stała się momentem przełomowym w życiu Zacheusza. Oto bowiem to miejsce, miejsce upokorzenia, stało się jednocześnie miejscem jego wywyższenia. Automatycznie przypominamy sobie słowa Chrystusa, który sam mówi: kto się uniża, będzie wywyższony. I z całego tego tłumu Pan nie dostrzega innych, którzy może byliby zacniejsi, może by w oczach ludzi byli tymi, u których warto się zatrzymać, bo to dobry dom, bo to dobry człowiek, bo wartościowy, bo można by coś zyskać, bo tak trzeba. Tymczasem Jezus, widząc to, przez jakie upokorzenie musiał przejść Zacheusz, a wiedząc, że jest to jedyna szansa, by dotknąć jego serca i sprawić faktyczną przemianę u niego, zaczyna go wołać. Zacheusz zostaje postawiony w centrum wydarzeń nie jako człowiek, z którego można sobie podrwić, którego można wyśmiać, którego można jeszcze bardziej zrównać z ziemią, ale by wszyscy stają w pewnym zakłopotaniu. Dlaczego on? Dlaczego Zacheusz? Dlaczego tego człowieka on wybiera? Dlatego pojawią się następne drwiny. Do grzesznika poszedł.
A przecież rolą Pana Boga jest nie spotykać się z grzesznikami, tylko ze świętymi. Przecież sami słyszymy, jak dziwnie brzmią te słowa, jakże są bardzo nieprawdziwe w stosunku do Pana Boga. Chciałbym, żebyśmy, przeżywając święto rocznicenia świątyni, mogli zobaczyć, z jakich niewoli, z jakich słabości, z jakich sfer ludzkiego życia Chrystus może nas wydobyć. A my przychodzimy do tej świątyni, do tego miejsca, czyniąc pewien wysiłek, puszczając swój w tym jesiennym czasie ciepły i przytulny dom, w momencie, w którym wielu w swoich pozostaje, i ani w myśl im wybierać się do kościoła. Przychodzimy tutaj, wdrapując się niejako na sykomorę, aby Chrystus zobaczył nasze serce, aby dostrzegł nas, aby wejrzał na nas. A konsekwencją tego stanie się to, że sprowadzi nas na powrót na ziemię i abyśmy również my, każdy z nas, mógł usłyszeć słowa Kazimierzu, Anno, Władysławie, Michale, Tomaszu, Grzegorzu, Katarzyno, dziś muszę się zatrzymać w Twoim domu. Chcę, aby nie tylko ta świątynia była miejscem, w którym się spotkasz, ale Twoja codzienna rzeczywistość, Twoje mieszkanie. Również tam chcę być obecny. I tam rzeczywiście wszystko będzie się z Panem Bogiem układało. Tam zacznie się nasze serce do Niego prawdziwie nawracać i przyklejać. Nie po to, żebyśmy mieli zajrzeć do swoich sakiewek i komuś zwracać, tak jak Zacheusz. Jego winy dotyczyły pewnie tych sfer majątkowych, ale nasze, może słownych, może jakiegoś zaniedbania, może braku troski, może jakiegoś innego dziwnego spojrzenia na kogoś. Jest wiele miejsc. I chcemy w tej postawie Zacheusza zobaczyć, że rzeczywiście dla Pana Boga nie ma nic niemożliwego, bo nawet z człowieka, który był wielkim, jeżeli chodzi o swój grzech i swoją słabość, Jezus wywyższa go prawie do roli świętego, stwierdzając na końcu, że dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Tylko dlatego, że ugościł Jezusa, dlatego, że chciał odpłacić za swoje zło, wszedł na drogę zbawienia. Jak niewiele zatem potrzeba, aby zbawienie, którego zaczątek znajduje się w tej świątyni, zostało przeniesione do naszych codziennych.